Cześć, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym aspekcie tradingowym, około tradingowym, w którym poruszymy temat, czy warto zaczynać trading zaczynając od konta realnego. No, w internecie można znaleźć wielu doradców, którzy właśnie w ten sposób będą Tobie doradzali, żeby wejść w ten rynek. W rynek, którym od razu pojawiają się realne pieniądze, od razu możesz realnie zacząć zarabiać. Oczywiście nawijają makaron na uszy, mówią, jakie pieniądze, jakie tysiące złotych, tysiące dolarów będziesz z tego tytułu zarabiać. Często jednak zapominają albo nie chcą przyznać tobie, że oprócz aspektu zarabiania pieniędzy pojawia się również aspekt strat finansowych na tym rynku. No i tu się zaczynają schody. Zaczynają się schody, bo wszedłeś w rynek tradingowy, nie znając kompletnie jego charakterystyki. Pracujesz z pieniędzmi realnymi, od razu wchodzisz w ten rynek właśnie z pieniądzem realnym, czy to jest 1000 zł, czy to jest 1000 dolarów, czy 10 tysięcy dolarów, bo ktoś ci powiedział, guru tradingowy powiedział ci, że właśnie w ten sposób będziesz zarabiał. Słuchaj jego sygnałów, on na pewno tobie doradzi. No i teraz wchodzisz w ten biznes, poruszasz się troszkę jak dziecko we mgle, bo nie wiesz, na czym polega charakterystyka tego rynku, na czym polegają zachowania rynkowe, z czego one wynikają, dlaczego tak się dzieje. Wyobraź sobie, że masz taką sytuację, w której dostajesz propozycję wejścia w taki biznes, będąc czy listonoszem, czy hydraulikiem, czy parając się innym zawodem, dostajesz propozycję. Słuchaj, będziesz tam zarabiać grube pieniądze, tylko zainwestuj, no małe 10 tysięcy złotych, 50 tysięcy złotych. Zastanów się, czy byś wszedł w taki biznes. Słuchaj, jest taka opcja oczywiście wejścia w tą formę biznesu na tak zwane dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda, czyli pojawia się aspekt hazardowy. Może ci wyjść, może ci nie wyjść. Masz 50% szans na to, że ci wyjdzie albo że ci nie wyjdzie. Pojawiasz się od razu na tym rynku, nie znając zupełnie jego charakterystyki, nie wiedząc, co się z czymś wiąże, tak jak powiedziałem wcześniej. Pojawiają się od razu te emocje, na które nie byłeś, nie byłaś przygotowana. Muszę słuchać, ale kogo mam słuchać? Dlaczego mam tej osoby słuchać? Dlaczego jest sell? Dlaczego jest buy? Na czym to wszystko polega? Dlaczego klienci turystyczni przychodzą do sąsiada, a do mnie nie przychodzą? Ja tego nie wiem. Czy to jest rozwiązanie? No właśnie, musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie samodzielnie. Mieliśmy przypadki klientów, mieliśmy przypadki osób, które przychodziły do naszej społeczności. Wyobraź sobie, zastawiały te osoby domy, swoje domy, bo ktoś im tak doradził, że słuchaj, jest hajs do zarobienia. No i dobra, kurczę, ktoś mówi, dobra, zajebiście, jest hajs do zarobienia, zarobię pieniądze, nie powiem rodzinie, zastawię dom, 100 tysięcy dolarów, no tak mniej więcej, taka kwota, 100 tysięcy dolarów, wejdę, zrobię razy 100%, czyli 200 tysięcy dolarów, spłacę oczywiście zastaw na dom, jeszcze będę mieć 100 tysięcy dolarów i rodzinka będzie szczęśliwa. No i teraz wyobraź sobie, że taka osoba no właśnie to zrobiła i co dalej? Możesz się domyślać, jak się to skończyło. Skończyło się to w taki sposób, że ten ów doradca nie wspomniał o tym, że na tym rynku można stracić. No i oczywiście te pieniądze Zostały stracone, pojawił się ogromny problem, nie tylko rodzinny, ale ogromny problem mentalny, psychologiczny, który naprawdę ciężko jest rozwiązać. Ja oczywiście mówię o ekstremalnych sytuacjach, ale te ekstremalne sytuacje mają też za zadanie unaocznić ci, jak to może wyglądać. Czy to będzie dla ciebie $1000, czy 1000 złotych, to również te emocje się pojawią. I teraz wchodzisz w biznes nieprzygotowany, klikasz sell, klikasz buy, coś ci się rysuje na tym wykresie, nie wiesz, co tam ma być, nie wiesz, dlaczego tak tam ma być, mam stratę jakąś, nie wiem dlaczego i tak funkcjonujesz. Czy chcesz tak funkcjonować? Zadaj sobie pytanie, czy chcesz tak funkcjonować. W mojej ocenie takie funkcjonowanie jest totalnie bez sensu, totalnie bez sensu. Będzie się to wiązało z reguły z tym, że bardzo szybko się zniechęcisz i bardzo szybko będziesz o tym rynku twierdził, że jest ten rynek, na tym rynku się nie zarabia. Nieprzypadkowo mamy takie statystyki, jakie mamy, bo większość osób w ten rynek właśnie wchodzi w ten sposób i później, mówiąc wprost, nie zarabia, wychodzi z rynku, jest sfrustrowana, opowiada na lewo i prawo, że na tym rynku się nie da zarobić. No i tak powstają stereotypy. My w naszym programie, my w naszej społeczności zalecamy, wręcz zobowiązujemy naszych uczestników do tego, żeby zaczynali ćwiczenie na kontach demo. Dlaczego? Dlatego, że jesteś w stanie na koncie demo bez strat finansowych i bez konsekwencji finansowych nauczyć się właśnie techniki, jak ten rynek funkcjonuje, jak się rysują te świeczki, dlaczego są w pewnym momencie strzały rynkowe, które powodują mocne wahnięcia kursów na tym rynku, z których do tej pory sobie nie zdawałaś sprawy. No i teraz wyobraź sobie, że masz strzał na poziomie, nie wiem, $1000 na koncie realnym, mając kwotę 10 tysięcy dolarów. I nie wiesz, z czego się to wzięło. Okazuje się, że były jakieś ważne odczyty, których wcześniej nie brałeś pod uwagę. I to jest właśnie jedna z przyczyn, jeden z powodów, dla którego my zalecamy naukę na koncie demo. Konto demo stać się musi twoim przyjacielem, z którym będziesz od początku uczył się odpowiednich nawyków, odpowiedniej techniki do tego, żeby zacząć przygotować się zarabiać na tym rynku. Mówię oczywiście również o aspekcie mindsetowym, który również jest w stanie cię przygotować właśnie na koncie demo do pracy z kontem realnym czy z kontem firm prop fundingowych. To jest aspekt, którego nie unikniesz i lepiej w mojej ocenie przygotować się właśnie w ten sposób do pracy z prawdziwym rynkiem, na prawdziwym rynku, niż dostawać po czterech literach właśnie w momencie, kiedy jesteś na rynku rzeczywistym nieprzygotowany. Korzystając z konta demo i ucząc się właśnie na tym koncie demo, jesteś w stanie nauczyć się tego backgroundu, przygotować sobie te fundamenty, które będziesz później wykorzystywał na koncie realnym. Oczywiście Przejście z konta demo na konto realne również niesie za sobą konsekwencje. To nie jest tak, że to przejdzie wszystko bardzo płynnie. Musisz sobie z tego zdawać sprawę, że będą emocje, ale wyobraź sobie, że te emocje jesteś w stanie się nauczyć nimi zarządzać w momencie, kiedy masz te fundamenty. Te fundamenty pozwolą ci na to, że będziesz w stanie szybciej przystosować się do tego rynku. Bez tych fundamentów po prostu, mówiąc wprost, polegniesz. Ja mówię na dwa uda, raz się uda, raz się nie uda. Oczywiście w większości przypadków mamy sytuację statystycznie, że takie osoby bez przygotowania po prostu polegają na tym rynku i oznacza to dla nich wyjście z rynku, będąc sfrustrowanym. Natomiast mając ten background, mając te fundamenty, jesteś w stanie szybko się przystosować do konta realnego. Ostatnio dużo rozmawiałem z uczestnikami właśnie na ten temat. Opowiadali mi, jak po przygotowaniu właśnie tym takim fundamentalnym na podstawie strategii, których uczymy oraz mindsetu, i tak mieli ogromne emocje, przechodząc na konto realne. Miałem przypadek osoby, która zainwestowała, wyobraźcie sobie, $150. W tych 150 dolarach pojawiły się takie emocje, że nie mogła ta osoba sobie z nimi poradzić, ale poradziła sobie ta osoba, otrząsnęła się, przypominając sobie to wszystko, o czym my mówimy zarówno na wykładach, jak i w programie mentoringowym, jak i na spotkaniach naszych, spotkaniach group working, opowiadamy o przypadkach, o różnych doświadczeniach i zadajemy zawsze takie pytanie. To wyobraź sobie, co by było, gdybyś wchodził na takie konto realne bez przygotowania. Oczywiście konkluzja jest jednoznaczna. Absolutnie bym poległ, absolutnie bym sobie nie dał rady, a tak straciłam, nie wiem, $50, okej, straciłem, ale już wiem, na czym to polega, mogę nauczyć się tych emocji na podstawie techniki, którą już nabyłam w kontekście strategii. Tak więc zastanów się, czy wchodzenie od razu na konto realne ma sens. W mojej ocenie totalnie nie ma sensu. Sam to przeżywałem, też jestem jednym z takich przypadków, wiem, na czym to polega i uwierzcie mi, nie ma totalnie najmniejszego sensu wchodzić od razu na rynek konta realnego, bo możesz sobie po prostu z tym nie poradzić. Jeżeli zainteresowały Cię tego typu porady, zapraszam Cię na bezpłatny webinar, który odbędzie się we wtorek o godzinie 20, a link do tego webinaru znajdziesz poniżej. Trzymajcie się. Dzięki. Cześć, cześć.